A więc żadną niespodzianką nie jest dla nikogo, że w grach komputerowych występują cheaterzy. Ale Dead by Daylight mierzy się z niesamowitą plagą takich osób. Dzisiaj pokażę wam gierkę z próby robienia adepta na Deathslingerze, która w sumie nie była nawet przeze mnie grana, lecz przez mojego kumpla Kamila. W tym meczu spotkaliśmy się z cheaterem i uznałem, że coś z tego śmiesznego zmontuję. Miłego oglądania.
Zrobiłam to! Zrobiłam! Zrobiłam to! Ja pierdolę.
O!
Zobacz to, widzisz to?
<laughs> O, lata! <laughs> Ja pierdolę.
Zaczęła latać. Tak, dali jej skakanie w grze. On nie umie grać i tak robi. To jest mocne. Ja mam wrażenie w ogóle, że ten Renato też cheatuje, nie?
No musi.
Bo on teabagował, jak ona ten... Tak latała. Patrz to.
Ja pierdolę.
Tak szczerze, nigdy nie widziałam cheatera w DBD.
Nie wierzę. Ja widziałem, my graliśmy kiedyś z Kamilem chyba na Laxi czy co trapera. Coś mi się kojarzy.
Możliwe. Ale ona jest takim gównem.
Jaki debil, kurwa.
To jest takie gówno. I ona teraz powinna wstać i spuścić mi paletę na łeb. No ja go nie powieszę przecież, nie? Patrz co, nie powieszę go. Cóż, tyle by było z adepta. A to Sable pewnie będzie leczyć tą Claudetę. No i dlaczego ją leczycie?
Na ten, jeśli to jest full to te Quentin i ta Stable są kurwa głupi też. Że w ogóle ją leczą i w ogóle.
No.
Hi there.
No to, ale oni są słabi, no.
Nie mogę.
<laughs> Ale ślimaczek.
Stało.
No, Quentin pewnie.
I co? Insta-healek. Nie trafiłem jej.
Ale Sable raczej nie jest ten, bo ją normalnie powiesiłeś chyba.
Kogo?
No Sable.
Ale wiesz, ja każdego normalnie wieszałem na początku.
O! Nara.
Mi się tak szczerze, dla mnie nawet śmieszne nie jest.
Mnie bawi tak szczerze, bo wiem, że jestem lepszy od niej.
No, ale to jest kurwa głupie, że ona cheatując i tak kurwa takie chujowe rzeczy robi. Że błędy po prostu.
No wiesz, no jest jak jest, nie? Ten Quentin pewnie ją jeszcze leczy, albo ona sama już wstaje.
A spróbuj go powiesić.
No przecież nie dam rady, patrz na to.
Nie no, to ona kliknęła lepszy i zablokowała powies.
On już się zablokował. O!
A, nie, odblokowała. No to jeden nie żyje, jebać go.
Jeden leży z KBD.
W ogóle.
O, coś tam leciało, kurwa.
No kurde to, widziałem, jak sobie pobiegło.
Ida miał dziwną ocenę, czy mi się wydawało też. O!
Nie wiem, to było ciekawe. No jeszcze teabaguje.
O, dostał na koniec speeda, to było widać, tak w chuj.
Oni dwóch cheaterów, nie?
A więc jak można tutaj zobaczyć, ten Renato miał smash hita. A co robi ten perk? Po zestunowaniu paletą killera dostajesz movement speeda. My po prostu mamy urojenia. Co najmniej.
O, w ogóle fajne te marki były tam na górze, nie? Patrz, gen prawie zrobiony. Wybuchnie, jak będę przy nim.
Nie ma jej. Zajebiście. Niewidzialna, kurwa.
Ona była w tym.
Jak w Dark Soulsach, kurwa, <laughs> normalnie. Doczytała.
Ale poszło.
Ale głupia, kurwa, pizda.
Jeszcze. No, ale i tak.
Ale patrz, jak ona podskoczy, to nic nie mogę zrobić.
No tak.
Za późno.
Klaudia też na niewidce tu gdzieś biega chyba.
No ja słyszałem ją właśnie.
No. Na prawo gdzieś.
Ona pewnie gena robi. Bo nie.
Nie, za ścianą.
No szkoda, bo to byłby adept, ale no trudno. Do trzech razy sztuka. Robi tego. Nie? Trudno. Pytanie, czy ona uratuje tego kolegę, czy nie?
O!
Przerwała mi ten.
Trzeba. Dobra, i kurwa, chuj. Ona do save'u się pewnie tepnie, ale po prostu nie
Estaba recontento porque había llegado el 18 tiki tiki ti, cuando iba saliendo de mi casa ya me.
giną może. A, Sable sama tu przyszła. Jeden leży.
Jeden skibidi.
Leży jeden skibidi.
<laughs> Goni to. Ona ucieknie teraz, jak będzie miała umrzeć.
Nie, umarła. Jestem ciekawy, czy coś napiszą.
Właśnie.
Napiszę GG Funny Game, to be honest.
No ja bym tak nie pisała, bo jakby to jest żałosne, a nie tam.
Ona od razu wyszła.